O, tam jak widzicie, w górę tam za drogą, za śluzą jest, jak powiedzieć, moje miejsce na poławianie na notecie. No nie chcę na razie zdradzać, jaką zanętę, bo nie wiem, jak na ten czas tutaj spiszę. No, hejka, hejka, kochani. Witam Was ponownie, tym razem z kanału Górnonoteckiego. Niedaleko od mojego miejsca, tam gdzie zawsze poławiam. O, tam jak widzicie, w górę tam za drogą, za śluzą jest, jak powiedzieć, moje miejsce na poławianie na notecie. A ja teraz jestem na kanale Górnonoteckim. A dlaczego tutaj jestem? Ponieważ za tydzień mam, jak dla mnie, pierwsze zawody Grand Prix okręgu. I chciałbym tutaj trochę, jakby powiedzieć, no, potrenować. Usiadłem w pierwsze lepsze miejsce. Trochę dzisiaj jest ochłodzenie, widzicie, jest pochmurno. Rybka tam się tak leniwie spławiała, to jest, jak powiedzieć, no dobry znak. No ale zobaczymy, w trening zweryfikuję. No dobrze, kochani, nazywam się Tomasz Guzek i zapraszam na weekendowe łowienie. No hejka. No dobrze, kochani, jakby powiedzieć, już mam sprzęt rozłożony, już zanętę prawie że gotową, tylko jeszcze proporcje porobię i tak godzina 26 minut. No tak właśnie sobie mierzę, żeby to wszystko się wyrobić w czasie. Zaczynam od... Chciałem inaczej, miałem taki plan, że po prostu 5 kul wrzucę na 12 metr, 11, 12 metr, 5 kul podam z kubka na 13 metr, ale widzę, że zaczęło wiać i nie wiem, czy to nie będę łowił 11, nawet dziewiątką, żeby coś połowić. Chciałem zacząć właśnie od gramatury 1 grama, bo woda prawie że stała, ale niestety, o, sami słyszycie, ale niestety nie da rady.
Zaczynam jednak od trójeczki. Nawet nie wiem, czy nie będę musiał zmuszony przejść na cięższe spławiki i na typowo stopa. Bo tak dzisiaj chcę też połapać, mam drugi plan. No, zobaczymy, no pogoda wszystko weryfikuje. <coughs> Dobrze, kochani, to ja <coughs> dokończę zanętę, wygruntuję i widzimy się za chwilę. Tutaj mam zanętę, 2 kg zanęty. No nie chcę na razie zdradzać jaką zanętę, bo nie wiem, jak ta zanęta się tutaj spisze. Do tego dorzuciłem litr gliny wiążącej, rozmieszanej wiążącą, rozpraszającej i ziemi torfowej. Dorzuciłem tutaj litr i ulepiłem z tego takich dosyć dużych, jak na moje możliwości, 6 kulek. One mają mi zrobić tak zwany dywan. A teraz oczywiście tu dorzuciłem pieczywka fluo, no i szczyptę parzonej pinki. Tu też dołożę, ale nie całość. Dołożę trochę, bo chcę coś zobaczyć. Tutaj te ryby mają także co tydzień prawie że zawody, one są tak przekarmione. I chcę tu szczyptę i chcę zacząć delikatnie. Jak będzie brała rybka, to będę w miarę możliwości do robakami, jakby to powiedzieć, donęcał. Oczywiście damy trochę kleju. Jeszcze troszkę. I powiem tak, będę łowił na tak zwanego skróta na 9 metrze, bo na 11 metrze jest tak samo jak na 9, a jest wiatr, a nie chcę z tym wiatrem walczyć, tylko łowić. Mam jeszcze białe robaki. Dzisiaj też się wypróbujemy. Więc zrobimy takich 6 tęgich kul, żeby to tam trochę postało.
A resztę na nęcenie. Okej. Dobrze. I to na donęcenie. Dobra. To jest glina z ziemią, gliny z ziemią. A to jest zanęta odrobiną gliny. No dobrze, kochani, no to nie marnuję czasu. Tutaj jeszcze ogarnę, żeby jakiś syfu nie było. Nęcimy i łowimy. No dobrze, kochani, jak to mówią, alleluja i do przodu.
No dobrze, kochani, na dzisiaj wystarczy, bo już mnie dzisiaj tak wypiździło, że przewiało to normalnie do kości. Dobrze, kochani, ja tutaj już zacznę sprzątać, później podsumuję i zważymy rybki. No dobrze, kochani, a na dzisiaj złapałem 40 rybek. Kurde, ale wieje, normalnie, aż powiada, dobra, zwijam się. No dobrze, kochani, jakby co, to już jestem spakowany. Szybko się pakuję, gorzej się rozpakowywać. Dobrze, kochani, nie przeciągając czasu, bo naprawdę jestem tak przewiany, że się w pale nie mieści. Idziemy teraz wyciągać rybki i będziemy je ważyć, tylko znowu muszę po wagę iść. Dobrze, kochani. Dzisiaj aż całe 40 rybek. Taki bonusik.
Taki bonusik dzisiaj wpadł. No, kochani, 2 kilo 0,7. Jak na tą pogodę, na te warunki, to i tak dobrze. Dobra, rybki wracają do wody. Całe zdrowe wróciły. Dobrze, kochani, nie przedłużając, powiem tak, że ja jestem umiarkowanie zadowolony, ponieważ nie przećwiczyłem tego, co chciałem. Dosłownie paru rzeczy nie przećwiczyłem ze względu na cholerny wiatr. No naprawdę cholerny wiatr. Jeden top mi pękł przez ten wiatr, no ale tak to bywa. Zanęta, jestem zadowolony z zanęty. Zanęta zadziałała, rybka stała. Brania były co prawda mało widoczne, ale no przy tym wietrze to nie szło lepiej. Lepiej, nie szło lepiej. Także kochani, 2,07, mam nadzieję, że tylko na zawodach nie będzie takiego wiatru to co? Będę się trzymał tej taktyki, którą dzisiaj mam, którą dzisiaj zrobiłem, ale wszystko zweryfikuje życie. Dobrze, kochani, to dziękuję, że żeście byli. Trzymajcie za mnie kciuki, za tydzień nie będę nagrywał, bo muszę się skupić na łowieniu. Oczywiście jakaś relacja short na YouTube będzie. Dobrze, hejka kochani.